Jestem tu, bo z przykrością zauważyłem, że w internetach brakuje zmywaka. Takiego trolla, który siedzi, komentuje, nikt go nie słucha, bo wszyscy i tak wiedzą swoje, no ale skoro już jestem w tych internetach, no to nie mogę obojętnie przejść obok pytania, które pojawia się praktycznie na co drugiej stronie internetowej. Skoro był Brexit, to co? To ja mam się pakować i wypie... I tu pojawiają się nagle agencje, które wyrosły jak grzyby spod deszczu. Wyrosły jak grzyby po deszczu, mówiące: nie, nie musisz wypierdalać. Musisz postarać się o rezydenturę i my ci to załatwimy za jedyne... Brexitu nie było. Nie było. Nie było? Jak nie było? Mówili w telewizji, że był. Pan powtórzy. Nie było? Było referendum w sprawie Brexitu. Poznaliśmy wolę większości głosujących. No i generalnie 52% chce, aby Brexit nastąpił. Co to jest Brexit? Emma, the horse is pooing on the street?
Yeah.
Jeżeli ktoś się naprawdę zastanawia, czy ma tu zostać, czy ma wypierdalać, to znaczy, że chyba nie za bardzo wie, co się dzieje za oknem. Może za tym wie, ale za tym nie za bardzo. Fakty są takie, że trochę strach ten Brexit dalej ruszać. To znaczy on się skończył na etapie głosowania. Teraz wszyscy wiedzą, że on nastąpi, ale trochę strach go tykać kijem, bo wiele krajów zadeklarowało, że okej, to my przenosimy nasze struktury na teren Unii Europejskiej, do jakiegoś innego kraju, my się stąd wycofujemy. Tak powiedziała na przykład Japonia. Wierzy się też, że jeżeli Anglia opuści struktury europejskie, to za chwilę w rządku jak jeden ustawi się 27 krajów pukających do drzwi i proszących o nowe umowy handlowe. Mogą być dwa scenariusze. Może być taki, że tu się kompletnie wszystko zawali, a może być taki, że Anglia podpisze bardzo korzystne dla siebie umowy od zera. W Londynie na początku września odbyła się wielka manifestacja Brytyjczyków. Miała na celu zapukanie do parlamentu i powiedzenie im: hej, wstrzymajcie się jeszcze z tym artykułem 50. Jeżeli już rozpocznie się egzekwowanie tego artykułu, Anglia ma 24 miesiące, aby dobić się jak najlepszego układu, więc generalnie ludzie nie chcą dopuścić do tego, aby ten artykuł w ogóle tykano kijem. Did you have fun at school?
No.
You happy?
Yeah.
Z radością stwierdzam, że rośnie mi prawdziwa kobieta. Na jakich zasadach rozegra się wyjście, nie wiadomo. Właśnie od tego ma być artykuł 50, którego wszyscy boją się wprowadzać w życie. Dzielny Boston, w którym ponad 75% osób głosowało za wyjściem z Unii Europejskiej. No nikt biedakom nie powiedział, że to się przez weekend nie stanie, najprawdopodobniej przez kolejne 2 lata również się nie stanie.
A tak w ogóle to w najgorszym wypadku to się stanie w ciągu 10 lat, jeśli nie później. Zapowiedziana jest kolejna manifestacja. Tu z kolei, w przeciwieństwie do Londynu, ludzie będą chcieli wymusić na rządzie, aby jak najszybciej zaczął pracować nad artykułem 50. No bo co to cholera jest? Że ja idę główną ulicą West Street. Wiecie jak wygląda West Street? Byliście kiedyś na West? Może szybciutko timelapsa? O, i to jest właśnie West Street. Postaram się wziąć kamerę i tą manifestację nagrać. Brexit to opuszczenie struktur Unii Europejskiej przez Wielką Brytanię. Tak, to ktoś to w końcu musiał powiedzieć. Dlaczego by nie troll? Dzień zacząłem od power kawy i od power płatków śniadaniowych. Anglia boi się jechać dalej z artykułem 50. Brexit to miało być takie zagranie na nosie Unii Europejskiej. Nie chcemy was i możemy wam to pokazać. Moim zdaniem poszło to troszkę za daleko. Podejrzewam, że gdyby to referendum z całą tą wiedzą, którą ludzie w tej chwili mają, powtórzono dzisiaj, wyniki tego referendum byłyby troszeczkę inne.
No, yeah, no, yeah. No, no, yeah.
Prawdziwa kobieta. Generalnie nowa premier, Tereska, bardzo podpadła też ludziom, którzy głosowali za wyjściem z Unii Europejskiej, tekstem, że żeby zachować konkurencyjność tego kraju, to ona nie jest chyba w stanie zagwarantować takiej stuprocentowej kontroli emigracyjnej. Podstawowe założenia Brexitu były takie, że kraj odzyskuje pełną kontrolę nad imigracją. Anglia od tej pory mówi, kto wjeżdża, a kto nie wjeżdża. A dodatkowo cała kasa, jaka idzie na Unię Europejską, zostanie w Anglii i będzie szła na służbę zdrowia. Wiecznie w długach. Bardzo szybko, już w następny dzień po ogłoszeniu informacji, że Brexit jednak nastąpi, główni prowaderzy całej kampanii powiedzieli, że w sumie to...
No.
No ale to wszyscy wiedzą, bo wszyscy mamy Facebooka. Troll też ma Facebooka i troll też Facebooki przegląda. Miałem dzisiaj również inny, równie poważny jak Brexit, problem. Połamała mi się szybka w telefonie. Ciężko znaleźć eksperta, który wymieni plastikową szybkę. Miałem problem, ale się zagotowałem. Moja szybka od telefonu została naprawiona w klasyczny sposób. Mechanik, do którego jechałem przez pół Anglii, sprawę załatwił bardzo profesjonalnie. Aparat popsuł, rozwalił i dał mi drugi w zamian. Przeprosił. Zobaczcie szybkie migawki z mojego przejazdu. Jechałem z GPS-em. Przed nami pół godziny jazdy. Start.
Dwupasmówka. Szeroka na 3 samochody. Z pięknie namalowanymi pasami na środku. Skąd nazwa kanału Zmywak? Z trollami tak jest. W następnych odcinkach sobie porozmawiamy o tym, ile się w Anglii zarabia, czy ciągle warto tu przyjeżdżać, jaki samochód sobie kupić, żeby nie zostać z ręką w... Moja w nocnik nie chciała robić. Tymczasem idę zmywać dalej. Na koniec chciałem powiedzieć coś z pompą. Odnośnie filmu Las Samobójców, który nagrał Krzysztof Gonciarz, do którego link znajdziecie na dole w opisie. Nie odbieraj sobie życia. Lepiej odbierz pieniądze z bankomatu, albo lepiej odbierz paczkę z poczty, albo dziecko ze szkoły. Nie? Nie było patetycznie.
She called me last night. She called me.